Kto tam?
To ja.
Kasia? To ty?
Ja, otwórz.
Chwila, moment! Chwila, chwila! Już, już!
Pan Paszkin?
Tak.
Agrypa Siemionowicz Strącyłow?
Nie radzę. Czego?
Zamykać drzwi, mogę wejść? Tak. O, mniej więcej to, czego się spodziewałem.
Hej, o co chodzi?
O poważną sprawę, może mi pan wierzyć?
Proszę stąd wyjść!
<laughs> Zabawny pan jest.
A kim pan jest?
Powiem, ale nie wszystko od razu.
Zaraz wezmę milicję.
O Boże, wszędzie to samo. Tu jest komisariat 51?
Tak.
165 18 01. Dziś dyżuruje porucznik Kożuchow. Proszę, niech się pan nie krępuje.
Zgodzie.
Widzę.
O co chodzi?
Spis ludności.
Jaki spis?
Praktycznie powszechny. Ewidencja, kontrola, statystyka.
Jaka statystyka? Panie, jest noc.
No właśnie, najlepsza pora.